Siemanko, z tej strony sitr0x, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na moim kanale i witam was w materiale, w którym pokażę wam cztery nowe super gry na wasze telefony. To są właśnie gierki, w które dzisiaj zagramy, ale zanim do nich przejdziemy, to chciałbym wam bardzo podziękować za całą masę subskrypcji, jakie przyszły na mój kanał po ostatnim odcinku. Ja w poprzednim materiale prosiłem was, że żebyśmy dobili, spróbowali dobić czterysta trzy tysiące subskrypcji, a w tej chwili, moi drodzy, mamy czterysta sześć tysięcy. No dobra, brakuje nam jeszcze około dwustu subskrypcji do tych czterystu sześciu tysięcy, ale mam nadzieję, że dzisiaj uda nam się to dobić. Jeżeli nie subskrybujecie jeszcze mojego kanału, zróbcie to teraz, klikając ten czerwony, magiczny przycisk gdzieś tam na dole, bo wtedy automatycznie też pojawicie się, moi drodzy, na mojej skrzynce mailowej. Na tej skrzynce mam ponad trzydzieści trzy tysiące maili o nowych subskrypcjach. Ja sobie te maile przeglądam. Jak widzicie tutaj przed odcinkiem troszkę sobie kanałów sprawdziłem. Jeszcze sporo mi do sprawdzenia zostało. Ja sobie na te maile patrzę, także dziękuję naprawdę każdemu, kto mój kanał subskrybuje. No dobra, ale teraz bez zbędnego przedłużania odpalamy pierwszą gierkę w dzisiejszym odcinku. Jeżeli ten materiał wam się spodoba, nie zapomnijcie o łapce w górze, bo sześć tysięcy lajków i lecimy, moi drodzy, z kolejnym odcinkiem. Gierka, jak widzicie, właśnie nam się uruchamia. Tytuł tej gierki to jest Grumpy Cat The Worst Game Ever. Co ciekawe, że twórcy nazywają swoją własną grę najgorszą grą w historii, no ale co kto lubi. Nie warto im jednak wierzyć, bo, moi drodzy, gierka jest naprawdę bardzo, bardzo fajna, strasznie wciągająca i strasznie, strasznie ciekawa. Jak widzicie, to jest taki ekran początkowy. W tej grze naszym zadaniem jest ym, odblokowywanie nowych kociaków. Zaraz pokażę wam, e, jak to się robi. Ja w tej chwili mam dwa koty. To jest kot numer jeden. E, potrząsając tym kotem od czasu do czasu wylecą monety, także próbujcie e, to robić. A to jest mój kot numer dwa. O, zobaczcie, teraz jak widzicie, troszkę nim tutaj wstrząsnąłem, lecą monety, bardzo fajnie, bo te monety będziemy mogli wydać na kolejne kociaki, ale do tego przejdziemy za chwilę. Na początku pokażę wam, o co w ogóle w tej grze chodzi. Naciskamy sobie oczywiście przycisk play i teraz mamy, jak widzicie, takie minigierki. Naszym zadaniem było trafienie tym kotem do tego górnego kartona. Niestety mi się nie udało, ale teraz, jak widzicie, mam zadanie zaliczone. Naszym zadaniem jest tutaj wykonywanie tych wszystkich wyzwań w jak najkrótszym czasie. U góry mamy biały pasek, który nam mówi, ile czasu jeszcze zostało. W każdej rozgrywce macie trzy życia. Jeżeli stracicie trzy życia, no to niestety przegrywacie, musicie zaczynać od nowa. No i oczywiście im dalej jesteście, tym robi się coraz trudniej. Ja w tej chwili, jak widzicie, mam bonusik, pięć monet udało mi się zdobyć i mamy kolejną minigierkę. W tej minigierce chodzi o to, aby naciskać odpowiednie symbole, tak żeby nasz kot doleciał na sam dół. Dwa życia jeszcze ciągle mam. Tutaj musimy, okej, złapać tą, ten czerwony laser. To był chyba laser albo jak, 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 jakaś kulka w każdym razie. I jak widzicie, moi drodzy, im dalej jesteśmy, tym wyzwania są coraz trudniejsze. Te kolce już mieliśmy, ale mieliśmy wcześniej ich nieco mniej. Teraz, o, udało mi się trafić do kartonu, także bardzo fajnie. Kolejny prezencik, ile? osiem monet, także im dalej jesteśmy, tym coraz więcej monet dostajemy. Tu trzeba uważać, żeby nie nacisnąć na kota, bo od czasu do czasu pojawia się kot. Na tego kota nie możemy naciskać, musimy naciskać tylko na myszy. Dobra, mamy kolejną minigierkę, okej, O, o, mamy, jak widzicie, trzy chyba ptaki złapane. Udało się to przejść. Dobra, tutaj mamy kolejny symbol, także jak widzicie, jest już coraz trudniej. Zostały mi dwa życia, to jest chyba mój rekord. Ja nie wiem, czy kiedykolwiek miałem, okej, tyle odblokowanego. Udało się jeszcze to mm, zrobić. sto dziesięć punktów, super. Za chwilę będziemy mieli kolejny prezencik, dobra. Tutaj trzeba złapać tą czerwoną kulkę, udało się. Ekstra, także nie straciłem mojego życia. Wielkie dzięki Anton Dezoza za suba. Ciekawy nick swoją drogą. Nacisnąłem na kota. I niestety straciłem życie, ale tutaj możemy sobie, moi drodzy, jeszcze raz to e, spróbować. Anto Dezo chyba znowu zasubskrybował mój kanał, albo wiecie co? Coś się chyba zacięło, bo to jeżeli ktoś subskrybuje kanał po raz drugi, trzeci, czwarty, to to nie wyskakuje, a tutaj chyba mi się e, stało coś z powiadomieniami. No nieważne, jak widzicie, niestety e, przegrałem. Mamy, moi drodzy, mój obecny wynik, to jest mój rekordzik. Dzięki wielkie Milena Gwóźdź również za suba. Możemy sobie odebrać darmowy prezencik, zobaczymy, co my tutaj będziemy mieli. Uwaga, osiemdziesiąt trzy monety. Bardzo fajnie, możemy za to wybrać sobie kota. Mike Place też dzięki wielkie za suba. Jezus Maria, ile subów. Strasznie, moi drodzy, się cieszę, bo jeżeli dalej tak pójdzie, to wkrótce będziemy świętowali kolejne sto tysięcy subów, czyli pięćset tysięcy. A to jest już pół miliona. Ty, no sitr0x, powiem ci, że tym zdaniem to odkryłeś Amerykę. Ale moi drodzy, wróćmy do gry, bo jak widzicie, mamy tutaj kota, możemy sobie, o, nacisnąć na tą łapkę, wtedy wybieramy tą kulkę z e, żółtym spodem. Zobaczymy, co my tutaj będziemy mieli. Uwaga! Jaki to będzie kot? You got snacking Grumpy Cat. Okej, czyli coś, coś sobie po prostu em, tutaj wpierdziula ten nasz kotek. Nie chcę nic tutaj na razie oceniać, ale chciałbym dodać sobie jeszcze jednego kota, bo mamy jeszcze dwieście monet, także te monety sobie e, wykorzystajmy. Zobaczymy, co tym razem nam się tutaj pojawi. Dobra, Catchy Grumpy Cat, okej. Czyli to on tutaj będzie na coś polował, super. Jak widzicie, coraz więcej tych kotów na moim głównym ekranie się pojawiło. Wybieramy sobie jeszcze jedną kulkę, tym razem niebieską. Zobaczymy, co my tutaj będziemy mieli. Uwaga! Co nam się trafi, co nam się trafi, co nam się trafi? Fisherman, czyli mamy jakiegoś, e, moi drodzy, rybaka. Tak to wygląda bardzo fajnie, mogę sobie wszystkimi tymi kotami tutaj potrząsnąć, żeby dostać za nie monety. Te koty, które są podświetlone, to są oczywiście koty, które mam już odblokowane, a koty szare to są koty, które jeszcze będę musiał odblokować. Jak widzicie, całkiem sporo tych kotów tutaj jest. Ja tymi, te, te koty mogę sobie, moi drodzy, przestawiać, ustawiać tak jak chcę, także fajnie, że twórcy też o czymś takim pomyśleli. I tak naprawdę to jest wszystko, co ta gierka nam oferuje. Gierka jest bardzo fajna, bardzo ciekawa, warto, żebyście sobie ją sprawdzili. Link do tej gry macie oczywiście podany w opisie. A ja tymczasem, moi drodzy, przechodzę do drugiej gry w dzisiejszym odcinku. Gierki, która właśnie nam się załadowała i gierki, której niestety póki co nie ma na yy, urządzenia z Androidem. Ta gra jest dostępna tylko w App Store, w sklepie Google jeszcze tej gierki nie ma, ale jeżeli pod tym odcinkiem będzie pięć tysięcy lajków, to ja od razu piszę do twórcy e, tej gry z pytaniem, kiedy dodadzą tą gierkę e, również na e, Androida, bo ostatnio niestety twórcy tego Despicable Beara mi nie odpisali, te, tej gry z tym miśkiem, niestety nie odpisali mi, nie wiem dlaczego, zazwyczaj twórcy mi e, odpisują, oni chyba nawet nie przeczytali tej wiadomości, także no wielka szkoda, mam nadzieję, że wkrótce Ten Despicable Bear również pojawi się w sklepie Google, ale jak, tak jak mówię, jeżeli będzie pięć tysięcy lajków, to ja piszę również do twórców tej gry. Wielkie dzięki Kacpi dziewięć dziewięć pięć za suba, bardzo dużo subskrypcji dzisiaj na odcinku, strasznie mnie to cieszy, ale ja już mówię wam, o co w tej gierce chodzi. Mamy tutaj, jak widzicie, naszą postać, to jest ninja i naszym zadaniem jest naciskanie na ekran w odpowiednim momencie. Tym odpowiednim momentem jest po prostu moment, w którym jesteśmy w tej żółtej, w tym żółtym obszarze. Jeżeli nie naciśniemy na ekran, gdy będziemy w tym żółtym obszarze, no to niestety przegramy. Co ciekawe, jak widzicie, w tym żółtym obszarze jest jeszcze taki mniejszy, bardziej jakby żółty, żółta e, kuleczka i jeżeli naciśniemy na tą kuleczkę, to to będzie, moi drodzy, idealny jakby moment. Jeżeli będzie tutaj na naszej drodze jakiś przeciwnik, o, to jak widzicie, wtedy uda nam się go kopnąć, dostaniemy za to jeszcze oczywiście dodatkowe punkty. No i im dalej jesteśmy, tym gierka e, jakby staje się coraz szybsza, tym coraz szybciej wszystko to tutaj się zmienia, tym coraz szybciej wszystko to leci i tym e, coraz trudniej jest się, moi drodzy, w tej gierce połapać. Ja nie pamiętam niestety, jaki miałem rekord, ale coś około siedemdziesięciu punktów, tak mi się wydaje. Jestem ciekaw, czy uda mi się dzisiaj, aj, ten rekordzik pobić. Niestety, jak widzicie, sześćdziesiąt osiem punktów, mój rekord to dokładnie siedemdziesiąt punktów, także troszeczkę mi zabrakło, ale spróbujmy sobie raz jeszcze. Niestety w tej gierce nie można sobie nic nowego odblokowywać, trochę szkoda, bo e, jakiś nowy ninja czy coś w tym stylu by się przydał, ale gierka jest nowa, także myślę, że e, takie urozmaicenia jeszcze tutaj z aktualizacjami się e, pojawią. Ja chciałbym pobić mój rekordzik. Fajne w tej gierce jest to, że za każdą e, rozegraną nową gierką jakby zmienia się tło. Teraz jak widzicie, mieliśmy takie szare kolory, w tej chwili mamy e, delikatnie zielone, takie limonkowe powiedzmy. Ok, i możemy sobie próbować dalej. Teraz jak widzicie mam perfect. Zobaczymy, czy tutaj będzie... Nie, tu mi się nie udało. O, tu mi się udało zrobić perfect. Dobra, tutaj też, tutaj nie, tutaj też nie, niestety. Za ten perfect mamy dwa punkty zamiast jednego, także warto się starać naciskać dokładnie w tym momencie, gdy nasz ninja jest yy, w samym środku tego obszaru. dwadzieścia dziewięć punktów teraz mamy i muszę, moi drodzy, pobić rekord. Jeżeli uda mi się yy, pobić rekord, to będzie super. Niestety mi się nie udało. siedemdziesiąt punktów to jest chyba wynik, którego nie dam rady tutaj pokonać. Czekajcie, mamy tutaj, aha, myślałem, że mamy tutaj jakieś możliwość odblokowania czegoś po naciśnięciu tego puzzla, ale jak widzicie, niestety nie, tylko jakieś tam chyba reklamy nam wyskoczyły. Mamy teraz takie ciemne, czerwone tło, to może być kolor, który jakby pomoże mi tutaj pobić rekordzik, zaraz zobaczymy. O, ktoś właśnie skomentował mój filmik. Dzięki wielkie również za ten komentarz, bo jak widzicie, ja dostaję powiadomienia o wszystkim, nie tylko o subskrypcjach, właśnie się zagadałem. Nie tylko o subskrypcjach, ale również o waszych komentarzach, także wszystko to na bieżąco e, śledzę. Myślę, że widać po, po, pod moimi odcinkami, że staram się na te wasze komentarze również odpowiadać. Dobra, udało się pokonać do jakiegoś przeciwnika. Mamy różowe tło. Jeżeli pobiję rekord na różowym tle, to to będzie zły znak. Nie wiem, czy, czy chciałbym pobić teraz rekordzik, ale zobaczymy oczywiście. No spróbuję, bo szkoda byłoby specjalnie tutaj ginąć. Dobra, dziewiętnaście punktów w tej chwili mam, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, okej. Gierka, powiem szczerze, jest tak prosta, ale tak fajnie zrobiona, grafika jest niesamowita, bardzo fajnie się w tą gierkę gra, ale jak widzicie, rekordu pobić niestety nie mogę. Byłem wcześniej blisko, udało mi się e, zdobyć sześćdziesiąt osiem punktów, mój najlepszy wynik to siedemdziesiąt punktów i chyba niestety nie dam rady teraz tego pobić. Także moi drodzy, to była druga gierka w dzisiejszym odcinku, link do tej gry, tak jak mówiłem, jest w opisie, a jeżeli chcecie tą gierkę e, również zobaczyć w sklepie Google, zostawcie łapkę w górę i ja wtedy, moi drodzy, napiszę do twórców tej gry. Okej, trzecia gierka w dzisiejszym odcinku jest naprawdę ciekawa. Powiem wam szczerze, że planowałem nagrać pierwszą część tej gry. Ja już tą pierwszą część jakiś czas temu e, ściągnąłem, chciałem nagrać ją w którymś z odcinków, ale jakoś tak e, z tym zwlekałem i dobrze, że zwlekałem, bo e, jakieś dwa dni temu chyba pojawiła się druga część tej gry. Gierka nosi tytuł e, Hidden My Game by Mom i jest to gra, w której naszym zadaniem jest, moi drodzy, odkrywanie, gdzie matka schowała nam e, konsolę. Zaraz pokażę wam dokładnie, jak to działa, tylko momencik. Włączyłem sobie tryb samolotowy, żeby żadne reklamy u góry nam nie wyskakiwały. Naciskamy sobie start, wybieramy sobie poziom pierwszy. Na tym pierwszym poziomie pokażę wam po prostu e, o co chodzi. No i zaczynamy, uwaga, dzień pierwszy, patrzcie, e, co my tutaj mamy. Generalnie e, gierka wygląda bardzo prosto. Mamy tutaj, moi drodzy, różne obiekty. Tymi obiektami możemy e, poruszać, możemy otwierać, jak widzicie, lodówkę, mikrofalę. E, możemy sobie otwierać tutaj również e, szuflady i naszym zadaniem jest znalezienie właśnie konsoli. Jeżeli zobaczymy konsolę, naciskamy na nią i wtedy, jak widzicie, mamy dzień zaliczony. Im dalej jesteśmy, tym oczywiście poziomy stają się coraz trudniejsze. Tutaj mamy takie utrudnienie, że jak widzicie, za firanką stoi nasza mama. Jeżeli odsłonimy firankę, ona przyłapie nas, że szukamy tej gierki, no i niestety mamy game over. Musimy próbować od nowa. Ciekawa, ciekawa naprawdę gierka, fajnie zrobiona. Próbujemy sobie raz jeszcze, sprawdźmy, gdzie ta konsola tutaj była. W szafie mamy, ok, mamy w szafie taką małą drabinkę, podnóżek jakiś, także możemy sobie to wykorzystać, bo jak widzicie, teraz konsoli nie sięgniemy, ale y, kładziemy sobie tutaj drabinkę, naciskamy na konsolę i jak widzicie, mamy kolejny etap zaliczony. Y, przejdźmy sobie może, wiecie co, do etapu czwartego. To był chyba, nie, etap trzeci, o, etap trzeci, bo w etapie trzecim mamy, moi drodzy, okulary do wirtualnej rzeczywistości i to jest ciekawa sprawa, bo zobaczcie, tutaj nigdzie e, za tym regałem nie ma też konsoli. Tutaj mamy naszą mamę, a moi drodzy, pod naszą mamą, pod poduszką właściwie, nie pod mamą, pod poduszką mamy mm, konsolę. Teraz zakładamy naszej mamie na oczy e, te gogle, bierzemy konsolę, no jak widzicie, mamy etap zaliczony. To były e, poziomy, na których już grałem. Zagrajmy teraz może na jakimś poziomie, którego jeszcze nie przeszedłem. Dobra, poziom piąty, zobaczymy, co my tutaj e, będziemy mieli. Okej, dostałem czerwoną kartkę, bo dotknąłem tych zawodników. Muszę spróbować raz jeszcze. Nie wiedziałem tak naprawdę, o co z nimi chodzi. Musimy jakoś inaczej e, to rozgryźć. Spróbuję, okej, otworzyć szafę. No nie, nie da się, moi drodzy, otworzyć szafy. Zaraz e, spróbujemy sobie raz jeszcze. Nie będziemy w ogóle ich dotykali. Naciśnijmy sobie tą strzałkę w prawym dolnym rogu. Teraz, jak widzicie, idziemy dalej. Okej, możemy wziąć piłkę, dobra.
Nie, piłki też nie możemy wziąć. Piłki niestety też nie możemy wziąć. Próbujemy sobie jeszcze jakoś inaczej to rozegrać. Zobaczymy, czy tutaj coś mamy. Okej, tutaj mamy jakąś muchę. Dobra, tą muchę możemy pewnie jakoś im tutaj wypuścić. Dokładnie, ta mucha pewnie będzie ich denerwowała. Proszę bardzo, mucha ich powaliła. Otwieramy szafę, bierzemy naszą konsolę, no i mamy etap zaliczony. Lecimy sobie dalej. Dzień szósty, zobaczymy, co yy, tutaj dzień szósty yy, dla nas przygotował. Dobra, mamy jakieś zupki, zbierzmy sobie wszystkie cztery, bo coś czuję, że wszystkie cztery nam się przydadzą. Okej, dobra, dajemy tutaj dziadkowi zupkę, proszę bardzo. Właściwie jakieś płatki chyba. Lecimy sobie dalej. Tutaj... O! Niestety dziadek chyba niespecjalnie był zadowolony, że daliśmy mu, moi drodzy, ten makaron czy cokolwiek to było. Próbujemy sobie raz jeszcze, trzeba to rozgryźć jakoś, jakoś inaczej. Widziałem, że za lampą są właśnie pałeczki. Dajmy dziadkowi te pałeczki, bo on musi przecież mieć czym jeść to... To coś, to jest chyba jakiś makaron, nie wiem, właściwie jakieś chińskie, japońskie coś, bo ciekawe, właśnie ciekawe jest to, że gierka jest ym, chińska albo japońska. Ja nie, nie rozróżniam tych języków, także e, niestety nie wiem. Tutaj mamy też naszą mamę i przez to niestety przegraliśmy. Dobra, próbujemy sobie raz, jeszcze dajemy dziadkowi najpierw pałeczki. Okej, potem dajemy mu ten makaronik. Dobra, i zobaczymy, co trzeba zrobić dalej. Wydaje mi się, że dziadek jak zje, to wstanie. Mam przynajmniej taką nadzieję, chociaż nie, wiecie co, on się chyba jeszcze nie najadł. Dajmy mu trochę więcej tych em, zupek, makaronów czy cokolwiek to jest. Dobra, dajmy mu cztery, bo coś czuję, że trzeba dać mu cztery i on wtedy albo wstanie, albo zawoła mamy, czy, czy coś w tym stylu. Dobra, uwaga, dziadek się najadł. Dobra, okej, jak widzicie się położył. Mamy tutaj pod nim konsolę, udało mi się ją e, zebrać i kolejny etap mamy zaliczony. Więcej nie będę już, moi drodzy, próbował. Tych poziomów jest tutaj e, naprawdę sporo. W tej chwili mamy trzydzieści, także jak widzicie trzydzieści poziomów. Bardzo fajna gierka, gierka troszkę bardziej na myślenie, ale jeżeli lubicie tego typu gry, to warto, żebyście sobie ją ściągnęli. Co ciekawe, gierka jest oczywiście darmowa, bo ja zawsze pokazuję wam e, darmowe gierki i gierka jest dostępna i na urządzenia z iOS-em, i na urządzenia z Androidem. Także jeżeli nie macie e, telefonu z Windowsem, to na pewno w tą gierkę będziecie mogli zagrać. I tak oto, moi drodzy, doszliśmy do czwartej, ostatniej gierki w dzisiejszym odcinku. Gierka e, ta nosi tytuł Fist of Fury i w tej grze, moi drodzy, chodzi o to, aby pokonywać naszych przeciwników. Tutaj macie, jak widzicie, tutorial, wiecie już, o co mniej więcej w tej gierce chodzi. Musimy po prostu przesuwać palcem w odpowiednią stronę. Jak idą z dołu, przesuwamy palcem w dół, jak idą z prawej, to w prawo, jak z lewej, to z lewo, to w lewo i naszym zadaniem, moi drodzy, jest tutaj pokonywanie tych przeciwników. Trzeba tylko patrzeć, tak żeby oni byli kratkę od nas, bo jak będą więcej niż jedną kratkę od nas, no to niestety oczywiście nie damy rady ich kopnąć. I naszym zadaniem jest tutaj oczywiście pobicie rekordu. Im dalej będziemy, tym coraz szybciej ta gra będzie tutaj leciała. U góry mamy jakiś pasek. Ja jeszcze tego paska nigdy nie zapełniłem, także nie wiem, o co, moi drodzy, z tym paskiem chodzi. Mogę po obejrzeniu reklamy jakby dodać sobie sto monet. Ja niestety nie będę teraz tego robił, bo nie lubię oglądać tych reklam na nagraniach. Poza nagraniami czasami sobie tą reklamę obejrzę, bo często coś fajnego można za oglądanie tych reklam odblokować, ale jak widzicie, monety możemy zdobyć również grając po prostu sobie tutaj w tą gierkę i zabijając kolejnych przeciwników. Póki co idzie mi całkiem nieźle, jak widzicie, gierka teraz troszkę przyspieszyła, coraz szybciej to wszystko tutaj leci. Pasek u góry mamy zapełniony, jak widzicie, udało się odblokować jakiś bonusik, dzięki któremu udało się wszystkich zabić. Mamy sto trzydzieści jeden monet. Sprawdźmy, czy coś za te monety możemy kupić. Mamy tutaj całkiem sporo różnego rodzaju postaci, jak widzicie. Okej, każda z tych postaci kosztuje pięćset monet, dobra. Internet connection required, a widzicie, czyli ja nie będę sobie tutaj na razie nic oglądał, żadnych reklam. Można sobie tutaj coś zupgrade'ować, aha, to, to tutaj też odblokować, mm, moi drodzy, wykupić tak, żeby nie było reklam. Ja też tego na razie nie będę robił. Tutaj mamy postać za dwieście pięćdziesiąt monet. Ja tych dwustu pięćdziesięciu monet nawet niestety w tej chwili nie mam, także dzisiaj na odcinku chyba nie dam rady, moi drodzy, em, niestety mm, żadnej nowej postaci odblokować. Spróbujemy sobie zagrać po raz ostatni, zobaczymy, ile punktów uda mi się zdobyć. Mamy w tej chwili dwadzieścia pięć punktów. W prawym rogu mamy informację, ok, ile tych punktów jest, trzydzieści punktów, mój rekord to jest siedemdziesiąt jeden, no i jak widzicie, niestety rekordu nie udało mi się pobić. I moi drodzy, to było tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy materiał. Mam nadzieję, że gierka wam się spodobała. Niestety ta gra również nie jest dostępna póki co na urządzenia z Androidem. Jeżeli będzie pięć tysięcy lajków, to ja napiszę również do twórców tej gry. Zobaczymy, czy mi odpiszą. Mam nadzieję, że tak, mam nadzieję, że dadzą znać, czy planują dodać tą gierkę na Androida, a jeżeli tak, to kiedy planują to zrobić. Oczywiście maile wstawię wam w opisie, tak żebyście widzieli, że wysłałem maila. Jeżeli dostanę odpowiedź, to wrzucę wam tam również odpowiedź na tego maila. Ale to było, moi drodzy, tyle. Tak jak mówiłem, kończymy ten materiał. Bardzo dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Zasubskrybujcie mój kanał, klikając tą oto ikonkę, tak żeby żadnego nowego, kolejnego filmu nie przegapić. Po, po prawej i po lewej stronie mm, macie dwa filmy, które w wolnej chwili możecie e, obejrzeć. Gorąco wam polecam. Dziękuję wam bardzo za uwagę, dziękuję wam za wszystkie subskrypcje, za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze i za to, że ze mną jesteście. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że uda mi się znaleźć kolejne ciekawe gierki.